Ja, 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 ja. Z różnych. Zielone lecę, czerwony stop. Bystry jak rakieta, nie robi drop. Skacze jak ninja, błyszczę jak glow. Lalka się gubi, nie wie, gdzie go. Zielone jazda, czerwone ściana. Frontman już płacze, nie ma banana. Ja robię swoje bez paniki, dramy, bo bystry to goat, nie gramy z lamy. Zielone lecę, czerwone stop. Bystry jak rakieta, nie robi drop. Skacze jak ninja, błyszczę jak glow. Lalka się gubi, nie wie, gdzie go. Zielone jazda, czerwony wróg. Squid Game się kruszy, a ja mam buz. Tu każdy ginie, ja wchodzę sam. W Roblox Squid Game to ja robię bam. Wbijam do gry, jakby nic się nie stało. Skin się świeci, tempo grzało. Lalka patrzy, ja stoję jak skała, a reszta drużyny już się wywala. Zielony gaz, jak Need for Speed. Czerwone freeze, jakbym był glitch. Grają o życie, grają o fame. Ja gram jak goat, a nie jakiś lame. W górę te łóżka, emocje na dół. Z cukru mam kółko i robię boom. Dalgona test, nie pęka dłoń. Mam styl jak boss i skupienie jak koń. Skaczę przez szkło, nie trzęsie mnie lęk. Znam trik na blok i nie robię błęd. Bystry przechodzi, reszta już out. W Squid Game to ja robię knockout. Ostatni klik, emocje na full. Palec na przycisk, adrenalina jak cool. Ale ja mam plan, nie boję się gry, bo Roblox to moje naturalne tło i sny. Zielone lecę, czerwony stop. Bystry jak rakieta, nie robi drop. Skacze jak ninja, błyszczę jak glow. Lalka się gubi, nie wie, gdzie go. Zielone jazda, czerwony dym. Roblox Squid Game to bystry film. Finał już blisko, czuję ten vibe. Zostaję na górze, reszta na bye. Zielone lecę, czerwony stop. Bystry jak rakieta, nie robi drop. Skacze jak ninja, błyszczę jak glow. Lalka się gubi, nie wie, gdzie go. Zielone jazda, czerwony dym. Roblox Squid Game to bystry film. Finał już blisko, czuję ten vibe. Zostaję na górze, reszta na bye.